Zadanie 22. W trapezie ABCD o podstawach AB i CD przekątne przecinają się w punkcie E, tak jak zostało to przedstawione na tym rysunku. Oceń prawdziwość poniższych stwierdzeń. Wybierz P, jeśli twierdzenie jest prawdziwe, albo F, jeśli jest fałszywe. Trójkąt ABE, ABE, czyli ten trójkąt tutaj, jest podobny do trójkąta CDE. CDE, czyli tutaj do tego trójkąta. Pole trójkąta ACD jest równe polu trójkąta BCD. Skoncentrujemy się najpierw na uzasadnieniu zdania pierwszego. I to zdanie jest jak najbardziej zdaniem prawdziwym. Dlaczego? Dlatego, że tutaj te kąty, które leżą przy tych wierzchołkach, one będą takie same, nazwijmy je kątem gamma. Ten kąt, który leży tutaj i ten kąt będą identyczne oraz ten kąt, który znajduje się tutaj i ten kąt, który znajduje się tutaj, również będą identyczne. Wynika to z własności kątów na przemian ległych oraz wierzchołkowych oraz cechy kąt, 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 a wszystko tutaj, tak jak powiedziałam, jest tutaj zapisane na tym rysunku. Także jak najbardziej zdanie pierwsze jest zdaniem prawdziwym. Usunę teraz te oznaczenia, ponieważ one nam nie będą w tym momencie już do niczego potrzebne, a będziemy za chwilkę oceniać sobie prawdziwość zdania drugiego i tutaj będziemy musieli na tym rysunku wykonać dodatkowe oznaczenia. I teraz popatrzmy, pole trójkąta ACD, ACD, czyli tego trójkąta tutaj, jest równe polu trójkąta BCD. Czyli ten trójkąt, który mamy tutaj i ten trójkąt mają mieć takie same pola. I teraz popatrzmy, tutaj sobie wprowadzimy dodatkowe oznaczenia. Narysujmy sobie tutaj taką linię przerywaną i ta linia przerywana będzie zawierała odcinek CD. I teraz jeżeli z wierzchołka A poprowadzimy tutaj wysokość, to uzyskamy taką sytuację i jeżeli z wierzchołka B poprowadzimy taką wysokość, to uzyskamy taką sytuację. I podpiszemy sobie tę wysokość jako H1 i tę wysokość jako H2. I w gruncie rzeczy obie te wysokości mają identyczną miarę. Czyli obie te wysokości stanowią wysokości trapezu. W związku z powyższym, jeżeli byśmy chcieli wykorzystać tutaj tę wysokość, czyli H1, do wyznaczenia długości tego trójkąta i wysokość H2 do wyznaczenia pola tego trójkąta, to w obu tych przypadkach musielibyśmy wykorzystać odcinek DC, który w obu tych przypadkach jest identyczny. A skoro H1 i H2 mają taką samą miarę, to znaczy, że pola tych trójkątów również muszą być identyczne. Czyli tutaj to zdanie jest zdaniem prawdziwym.